Piłkarze Wdy Świecie są już na ostatniej prostej w przygotowaniach do rundy rewanżowej, a zaczęły się one już na początku stycznia. W ostatnich tygodniach zawodnicy pracowali głównie nad sprawnością ogólną oraz nad nowymi schematami gry.
To już prawie nam się kończy teraz ósmy tydzień, także już dość długo czekamy na tę inaugurację. Myślę, że w większości to, co zaplanowałem, mamy zrealizowane. Jeszcze mała kosmetyka co do naszego sposobu grania pod względem taktyki. Ostatnie sparingi w ten weekend będziemy grali. Już chłopaki się wyleczyli, są zdrowi, więc zagramy na dwie drużyny z Brodnicą i Zalaną Toruń. I w zasadzie rozpoczynamy już taki mikrocykl startowy, bo Puchar Polski z Kujawią będę traktował jak normalnie mecz mistrzowski, więc to już powinno dać nam odpowiedź, w jakim jesteśmy miejscu.
Nad czym głównie skupiliście się podczas tych zimowych przygotowań?
Myślę, że głównym aspektem oprócz oczywiście przygotowania motorycznego była taktyka. To był najważniejszy element, który założyłem, że bądź po poprawimy, bądź wprowadzimy nowe elementy, którymi będę chciał, żeby nasz zespół się wyróżniał w tych rozgrywkach w rundzie rewanżowej.
Czy zawodnicy wykonali stuprocentowo plan, który pan im zakreślił?
No, stuprocentowo na pewno nie, bo gdzieś się tam przydarzyły jakieś nieobecności na zajęciach wynikające czy to z drobnych urazów, czy ostatnio tą plagą, nie wiem, czy to grypa, czy przeziębień, także w każdym razie problemów zdrowotnych. Niemniej jednak na chwilę obecną wydaje mi się, że większość zespołu rozumie sposób grania, który chce wprowadzić do Wdy Świecie i myślę, że z każdym sparingiem coraz jest to bardziej wi- widoczne.
W czasie tego okresu świeccy piłkarze rozgrywali kilkanaście gier kontrolnych. Ostatnim z takich sprawdzianów był sparing rozegrany na wyjeździe z reprezentacją Włocławka.
Mecz wygrany w stosunku sześć do trzech może napawać optymizmem. Nic dziwnego, że zadowolony jest szkoleniowiec świeckiego klubu Marek Końko.
Tak, w zasadzie y, wszystkie gry kontrolne dały mi odpowiedź na pytania y, na początku selekcyjne, który z zawodników będzie pasował y, do mojej koncepcji grania. Następnie już coraz więcej odpowiedzi dostaję, który z zawodników będzie najbliżej wyjściowej jedenastki. Także te sparingi na pewno przyniosły yy, pozytywny efekt. Z jednego sparingu jestem niezadowolony. Tutaj zagraliśmy z Olimpią Grudziądz w ostatniej chwili w katastrofalnych warunkach atmosferycznych, bo akurat przydarzyły się opady śniegu, gdzie yy, wielkich korzyści z tego sparingu nie wyciągnęliśmy. W zasadzie to można było potraktować jako jednostka treningowa, bo było bardzo ślisko, cały czas padał śnieg, więc ani nie zrealizowaliśmy żadnych założeń taktycznych, ani w zasadzie żaden z zawodników, ciężko było go ocenić na tak trudnych warunkach, których, no, miejmy nadzieję, w lidze aż takich anomalii pogodowych nie będzie, więc w zasadzie trzeba było oceniać tych graczy w warunkach, w których nigdy więcej nie zagrają.
Jak już informowaliśmy, działacze klubu wykorzystali zimową przerwę w rozgrywkach również na to, by wzmocnić kadrę nowymi zawodnikami. Jak twierdzi trener naszej drużyny, pozyskani piłkarze jeszcze bardziej podniosą jakość świeckiej reprezentacji.
No myślę, że to pytanie do nich, czy tutaj się zaadoptowali. Ja mogę tylko ocenić, że bardzo dobrze wkomponowali się w ten zespół. Jestem przekonany, że w tej chwili tworzą dość zgraną ekipę w szatni i na boisku. I tak jak im powtarzam, cała ta nasza kadra, która jest w moim mniemaniu bardzo mocna i wyrównana, będzie decydować o wyniku w tej rundzie. Także pierwsza jedenastka plus pozostali zawodnicy, ci, którzy będą naciskać do wejścia do tego naszego wyjściowego składu. To podniesie nam rywalizację i na pewno poziom sportowy, więc każdy z chłopaków, który jest w kadrze, na pewno będzie odpowiedzialny za wynik tej rundy. Miejmy nadzieję, że zakończy się sukcesem.
Jak wiele znaków zapytania jest jeszcze w głowie pana trenera odnośnie pierwszego składu?
jedenaście. Mamy jeszcze dwa sparingi, więc jedenaście miejsc jest wolnych, ale tak już na, na poważnie w zasadzie Bodajże dwóch, może trzech pozycjach jeszcze mogą być znaki zapytania. Niemniej jednak, tak jak już mówiłem, zespół jest na tyle, wydaje mi się, na, na tyle wyrównany i chłopaki prezentują bardzo zbliżoną, wysoką, jak na tę ligę, jakość, że w każdej chwili może się to zmienić. Wi- wi- wiadomo, są kartki, kontuzje, wskoczy inny zawodnik, akurat z nim gra, jak to się zwykło mówić, zatrybi i często może już grać do końca.
Czego życzyć przed rozpoczęciem rundy wiosennej?
<laughs> To chłopaki powtarzali często, że przede wszystkim zdrowia, zdrowia i zdrowia, tak? A myślę, że to jest bardzo istotny czynnik, a na pewno nieodzowne jak we wszystkim jest też gdzieś jakiś łut szczęścia. No a przede wszystkim chciałbym, żeby wszystkie, wszystkie zawody przebiegały w, no nie wiem jak to określić, żeby było może dobrze odebrane. Przede wszystkim, żeby były obiektywnie prowadzone przez arbitrów, to jest bardzo istotne w tym sporcie, a dalej, jeżeli będzie to wspomniane zdrowie, to myślę, że chłopaki już sobie poradzą i jako drużyna powinniśmy zrealizować nasze cele.